Hej, cześć, witajcie, z tej strony Delta Militarny, a dzisiaj gramy w Enter the Gungeon, jedną z ciekawszych gier, w jakie kiedykolwiek grałem. Ja grałem już w nią od dłuższego czasu, zanim zacząłem nagrywać w ogóle. I jest to jedna z moich ulubionych gier i nie wiem, czemu jeszcze się nie pojawiła nigdy na tym kanale. Spice, nie dzięki. Lodowy promień. Biorę. Generowanie. O. Jeden z najgorszych przeciwników, nie cierpię ptaków. I tak gram na klawiaturze, nie mam pada. Nie stać mnie. Po drugie, już się przyzwyczaiłem do grania na klawiaturze, nie zamierzam zmieniać na pada za nic. Nawet jeżeli tam jest ten autocelowanie. Gin już wreszcie. Glut padł. Czego? U, zdrowie. Wchodzimy? Nie wiem, co powiedzieliście, ale ja wchodzę. Do Ruma. Niech będzie. Wycieńczenie plus podarunek. Nie wiem, co robi wycieńczenie, ale jak będę miał klucz, to tu wracam. Że on strzelił idealnie w miejsce, w które ja pójdę. A, wycieńczenie. Straciłem jeden kontener serc. To ma sens. Zobaczymy, ile będę miał kluczy na koniec. Gdzie mnie jeszcze nie było? Tam u góry. Let's go. Moim największym przeciwnikiem w tej grze nie są przeciwnicy, tylko te narożniki ściany. Ile razy oberwałem już od tego, że zablokował mnie narożnik ściany, nie wiem. Ale to akurat była już tylko moja wina. Może kluczyk jakiś? Byłoby miło.
Okej. Pokój wyczyszczony. To jest klucz. Fajnie. Nie spodziewałem się, że dostanę to, o co prosiłem. Gdzie jest to ściannika? O! Witaj, masz jakieś klucze na sprzedaż? Tylko jeden, okej, to nieważne. Technika stołostrzelba, nakręcana spluwa. Wezmę zdrowie. To jest za 20. Ta, ślepak. Nie korzystam z... A co jest? O, witaj, przyjacielu. Gatling gun, niech będzie. To robi czerwony przycisk. Ej, ty tam. Gdzie jesteś? A, wciąż tu. Palę pocisków i strzela. Gdzie lecisz? Na górę, okej. Intensive boss fight. Chociaż w sumie w dużej ilości gier jest po prostu technika biegaj dookoła słupa, nic cię nie trafi. Ja dostałem jedną z ciekawszych broni. Czekaj, czy to jest namierzane? Bilet. No, odblokowałem bilet. Nie wiem, czemu dostałem bilet, ale mam silnik obcych. Synergia z... <laughs> Dostałem synergię z Zorgiverą. Gdzie jest klucz, który gdzieś wypadł? Widzę klucz na mapie. Już podniosłem? Jak wyjdę z pokoju, to się spawni ta ikonka na mapie? Nie. Gdzieś tu jest klucz. Gra mnie troluje? Co jest? Nie, gra mnie nie troluje. Gdzieś na serio jest klucz. Jestem ślepy. Nie pytajcie. Tak, to są namierzane pociski. Okej, nieważne.
Ty umierasz? Ład. Survivora teraz ma 3 granaty. Więc ta synergia działa na obie bronie. Myślałem, że to jest tylko na ten silnik. Skoro silnik strzelał tym. Teraz mam 3 czerwone przyciski, a miałem nie wciskać przycisków w ogóle. A, bo każdy robi coś innego najwyraźniej. Let's go, silnik kosmitów, może coś to w końcu zrobi. Nie. Silnik kosmitów jest kompletnie nieprzydatny dla mnie teraz. Zaraz będę głupi i martwy. Amunicja. Nie wiem, po co mi ten silnik obcych, ale niechaj będzie. Może się na coś kiedyś przyda. Przepraszam, czarodziej. Odblokowałem coś, niech będzie. Może być. Jeszcze raz. Umarł net, ten umarł net, ten umarł net z 3 serduszkami. Znając mojego antyskilla. Muszę się skupić bardziej na unikaniu pocisków. Narożnik ściany znowu mnie zblokował. Ściany znowu mnie zblokował. Ściany znowu mnie zblokował. Zobaczę, jakie jeszcze są skrzynki na piętrze. Dwie niebieskie skrzynki. Co jest lepsza, niebieska czy zielona? Obstawiam, że zielona. Okej, tu będzie skrzynka. Byleby jakaś dobra. I kolejna niebieska skrzynka. Dobra, otwieramy te skrzynki. Depresor. Niech będzie. To jest chyba ten, co zamraża przeciwników. I zadaje chyba więcej obrażeń, im więcej mam tarcz. Sprawdźmy jeszcze resztę piętra, może dostanę klucz.
Tak, to zdecydowanie ta broń. Witaj, masz klucze? Masz klucze. Kupuję. Zasada tej gry to jest jedna skrzynka to jest broń, druga to jest item aktywny lub pasywny, więc otwieram tą skrzynkę, nie tamtą, bo tu będzie na pewno pasywny lub aktywny. I wystrzałowa kawa. Z czym? Zawsze jest powód, by się napić. <laughs> Okej. Dość dużo synergii dostaję ostatnio. Ostatni raz jak grałem, nie mogłem znaleźć żadnej synergii. Teraz pierwsze dwie gry, jakie grałem od dłuższego czasu, to jest już dwie synergie. O! Rzucam butelką na koniec. Kojarzę tą synergię. Nacisnąłem E, a nie R. Chciałem w niego rzucić tą butelką. Łap butelkę. Zawsze jest powód, by się napić. W przypadku tego tutaj tym powodem jest to, że zaraz będzie martwy. Walka może się skończyć na dwa różne sposoby. Zginę ja lub ja. Chociaż bardziej obstawiam to pierwsze, bo mam pół serduszka, to myślę, że szansa na to drugie też jest. O! Where are you? Łap. Wszedłem w pocisk. Dobra. Trzecia. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się. I cześć.